Siema z rana, może super linie dadzą z rana trochę siana. <laughs> Siema moi drodzy, witam was na wznowieniu zdrapeczki, tak jak mówiłem wcześniej, super linie, gdzie główna wygrana to 75 tysiąców. Moi drodzy, zdrapeczka za 5 zł, no jak widzicie, ja już sobie podrapałem większą część moich symboli, które wygrywają. Tak jak ktoś będzie pierwszy raz oglądał tą zdrapeczkę, no to tak na szybko podpowiem. Drapiemy sobie po jednym bądź po dwa symbole, tak jest najprościej, najwygodniej. No i szukamy tych symboli w tych oto tutaj najróżniejszych gierkach. No i oczywiście jak będziemy mieli poziomą, nie pionową, tylko poziomą taką linię, no to wtedy drapiemy sobie pole wygrana i sprawdzamy naszą wygraną. Moi drodzy, co tutaj jeszcze Wam mogę pokazać, no to bardzo proszę. Legenda wygranych, jak ktoś chce, niech sobie zastopuje. Ja już chyba wszystko powiedziałem. No, mamy 22 symbole, także 22 symbole są do odsłonięcia. 15 szans na wygraną, tak jak widzicie. Lotto nas tutaj kusi swoimi pięknymi hasełkami. No ale zobaczymy, jak to będzie. 4 zdrapeczki na dziś, 2 dychy inwestation. Także zaczynamy i łapeczki zostawiamy i lecimy. Moi drodzy, i lecimy. <laughs> Czekajcie, mordeczki. Zobaczę, czy dobrze to widać. No, troszeczkę mogłoby być lepiej, powiem tak. No ale sami wiecie, jak to ze zdrapkami typu super linie, ekstra linie, ekstra, hiper, duper linie. Niebawem takie będą. Takie wielkie linie, że ja pierdzielę. Normalnie zdrapka długa jak do Częstochowy z Warszawy normalnie. Dobra, lecimy. Także drapiemy. No i zobaczymy. No i na początku się pojawiło serducho. Serducho dla was, moi drodzy, za to, że oglądacie takiego czuba. <laughs> Także lecimy, du. No i oki, podrapane. Także lecimy dalej. Dalej mamy popcorn. No, teraz by się przydał popcorn i może to oglądać. Mam nadzieję też, że nic nie pominąłem, bo by był kwas. No ale zobaczymy, zobaczymy. Mamy Modiglianina. Dobra. Podrapany kasztan. Dalej mamy czapę.
Okej, czapa jedna jest zdrapana. Czapa druga. Okej. Czy gdzieś czapa trzecia? No czapy trzeciej brak. Także idziemy dalej. Dalej mamy księżyc. <laughs> Dobra. Jeden zdrapany. No co dwa księżyce to nie jeden. No i dobra. Idziemy dalej. Dalej mamy piłę plażową taką. Czy coś jeszcze? Patrzę, czy ja tu nic nie pominąłem. Leżak? Chyba nie było leżaka. No nie, no nie było. Dobra. A cytryna? Bo ja też tak, wiecie, czasami, kurde, z pośpiechu człowiek drapie. I tak później jest taki kwas. Dobra, piłka. Piłki też nie widzę. Łoj kulary. Dobra, szukamy. Nie ma. No i ostatni symbol to balony. Czy będą balony? Nie ma balonów. O, patrzcie, piłkę pominąłem. No dobra, także jak widzicie, dupa. Lody też pominąłem. Dobra, no. Także no, pierwsza zdrapeczka z numerem pierwszym pusta. Pusta jak kapusta. Idziemy dalej. Kolejna zdrapa, no ta jest z numerem 7, także zobaczymy, czy siódemka będzie dla nas szczęśliwa. Zatem drapiemy, miłego oglądanka wam życzę. Popcorn, szukamy popcornu. O, popcorn na dole się pojawia. Dobra, idziemy dalej. Dalej mamy ptaka. Szukam, szukam, szukam i nic się nie doszukam. Dalej mamy kości. Dobra. Jeszcze jedne kości, jeszcze jedne kości, już kości po raz trzeci, no i już niestety nic tu nie zagości. Dalej idziemy, lody. Lody, lody, lody dla ochłody, a na dworze zimno, kuźwa. Dobra, też nie widzę, żeby coś było, także lecimy dalej. Dalej mamy łódź podwodną. <laughs> Dobra. Idziemy dalej. Łódź. Dalej rolki. Dobra. No nie widzę, żeby coś tu się pojawiało i klarowało. Lowelek. A ty, lowelku, jedź. Dobra. Moneta.
Tak, jeszcze zapomniałem literek kontrolnych zdrapać na poprzedniej zdrapce. Zaraz to nadrobimy, bo tak sobie mówię, wiecie, czasami się zdarza, że coś się jednak pominie. To jest ludzkie i normalne. Także poczekajcie, ja tylko sobie na szybkości sprawdzę. Motyl. Motyla na pewno nie było, piłki na pewno nie było, tęczy też nie, no bo jakby mogły dwie linie tu być. Kurde, to szok. Arbuz. Arbuza też na pewno nie było, diament był, widzicie? O, pominięte, pominięte. O motylu przed chwilą mówiliśmy, że nie było, a słońce? Słońca chyba też nie było, dobra. Szybkie takie, wiecie, sprawdzenie. O, rower, widzicie. Piłka, tęcza, tego nie było, korony nie było. No i dobra. Sprawdzamy tylko kontrolne, w razie czego prewencyjnie tyr. Może być i tyr. Chociaż wolałbym tir. Dobra, czekajcie, jeszcze zdrapiemy sobie literki kontrolne z poprzedniej zdrapy. Y, R, N. Także wszystko się zgadza. Nimo! Idziemy dalej, kolejna zdrapeczka, moi drodzy. Kolejna zdrapeczka, lecimy. No i teraz mamy kropkę, moi drodzy. Jest kropka, biedroneczka. Lecimy z tą kropą kapslową. Moi drodzy, czekajcie. Dobra, no nie widzę. Także kropka sobie siedzi gdzieś pod kapslem. Lecimy dalej. Serducho. Serducha podrapane, bardzo proszę. Idziemy dalej. Dzwon. Dzwon. Kto ma spodnie dzwony? I w nich chodzi do robony. No nie widzę, dobra, to idziemy dalej. Piła. Piła 8. Czekajcie, szukam, szukam, szukam i się nic już tu nie doszukam. Dalej mamy leżak. Też nie widzę. Buzię widzę. Buzię widzę w tym tęczu. Czekajcie. Nie ma. Dobra, dalej mamy kości. O, kości są. Jak dziwnie taka rozbieżność się tu zrobiła, widzicie sami. Homo nie wiadomo. O, jest korona, dobra. Korona gdzieś była, na pewno, na 100%. O, widzicie? Jest, no, jest i dwie korony, moi drodzy. <laughs> Co z tego? I tak nam to nic nie da. Dobra, idziemy dalej. Już ostatnia zdrapeczka, nie zdrapeczka, tylko ostatni symbol. Lowel. Lowelek! No i co nam to da? Nic nam to nie da. Lodów na pewno nie było, rolek nie było, łódź.
Czy była łódź? Tak na szybko sprawdzam. Wiatrak rolki. Rolki nie, ale wiatrak chyba był. Był, no. Kurde, widzicie, jak to człowiek ma z tym pomijaniem, to jest tak wkurzające. A balony? Nie było. Dobra, no chyba wychodzi na to, że mamy pustaka kolejnego. Tak jest. A, Y, L. Ok. Także zostaje nam, moi drodzy, już ostatnia zdrapeczka. Ostatnie super linie. Zobaczymy, czy takie będą super. Także lecimy. Leżak. Lecimy z leżakiem. Dobra, leżak zdrapany. Dalej, motyl. Też nie widzę. Idziemy dalej. Sakiewka, ok. Dalej. Sakwa pieniędzy. No, ostatnia zdrapka. Może coś nam tu sypnie, moi drodzy. Słonecko. Idziemy dalej. Dobra. Czekajcie, czekajcie. No dobra. Idziemy dalej. Krabolec. Dobra, nie widzę. Mam nadzieję, że nic nie pomijam. Kości. No już zaraz, zaraz wszystko będziemy wiedzieć. <laughs> Ale kości tu chyba nie było, także nic tu nie zagości. No i na koniec wchodzi słoń trąbalski. Zobaczymy, czy będzie okrzyk radości ze słońskiej, kurde, nosiury. <laughs> Dobra, idziemy. No chyba nie będzie. Chyba słoń będzie płakał. Dobra, czekajcie, tylko sprawdzę. Popcorn. Czy był popcorn? Chyba nie było. No. Nie było okulary. Też nie. Dupa wołowa. Serce. Serca nie. No dobra, no wychodzi na to, że jest pusto. Nie ma dzisiaj na odcinku tłusto, jest pusto. No, także bardzo proszę.
Cztery zdrapy, cztery puste kasztany. Dobrze, że tylko cztery kupiłem, bo człowiek by kupił 8, też by były puste. <laughs> Hihi, albo zwrot by był. Także moi drodzy, premierka, wznowienie zaliczone. Mam nadzieję, że u was wypadło to nieco lepiej, bądź też wypadnie, no bo jednak ten odcinek jest tak rano, że niektórzy to jeszcze przerzucają się na drugi bok. <laughs> Hihi. Dobra, moi drodzy, miłego dzionka wam życzę. Trzymajta się i do następnego. Elo, hejo.